Fuck off, will you, Michael? Namaste!
Not a mistake, more like.
Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA 5. Jak widzicie, jestem tutaj na Michaelu. Oczywiście docinki ze strony żony Michaela. Okej, trzeba teraz przygotować się do napadu. Robimy prepy. Okej. Będzie trzeba na pewno akurat śmignąć tutaj. Jako że wybrałem oczywiście podejście sprytne, to nie kradnę broni, tylko właśnie gaz łzawiący.
Not my husband's car!
That is messed up. When I say you suck, I mean you really suck.
I really didn't mean it. Sorry.
<laughs> To było dobre. Nie chciałem od razu do niej celować akurat z giwery. A przy okazji Michael akurat najbardziej chyba lubi właśnie rocka klasycznego, rocka modern, jak tutaj z Vinewood Boulevard Radio, no i też jeszcze lubi posłuchać właśnie akurat Radio Mirror Park.
Tell me it's good news.
Holy shit!
Ale teraz oczywiście najlepszy klimacik będzie właśnie tutaj z Vinewood Boulevard Radio. O kurde, mała zmiana planów.
That bastard just took my money!
Okej.
Please, you have to do something. I need that money.
We. Shit!
You should have listened.
Zauważyłem, że ma broń. No to przecież kurde bym... Mordeczki, no raczej bym akurat...
Hi.
Raczej bym nie dał się zastrzelić.
I think this is yours.
Oh, you're my hero. I can't thank you enough.
Wiem, że to się może opłacić. No bo naprawdę jeden akurat... Jeden z takich poszkodowanych, z okradzionych, po prostu ma akcję. Tak, ma po prostu daje nam akcję. Dobra, trzeba umyć samochód, bo te plamy krwi są po prostu totalnie przypałowe. O, i od razu samochód jak nowy. Jedziemy w takim razie na terminal. Trzeba oczywiście zdobyć akurat. Prawdopodobnie to właśnie będzie gaz łzawiący do napadu, którym uśpimy właściwie gaz usypiający. O, momencik. Dostałem akurat jeszcze SMS od Martina. A, słuchajcie, gaz jest. Gaz obezwładniający. Wiecie co? To jest chyba już w innej lokalizacji ten gaz. Tak, chyba tam akurat będziemy zdobywali broń, a gaz jednak akurat jest trochę ważniejszy, no bo ten gaz obezwładniający jednak wszystkich uśpi. No i wiecie, tak po prostu prosto z mostu, no trzeba go jak najszybciej zdobyć. Muszę zrobić jak najszybciej tego prepa, bo po prostu inaczej najnormalniej na świecie nie zrobię tego napadu.
A tak naprawdę od tego zależy przyszłość Michaela. Bo jak widzieliście, Martin Madrazo oczywiście już wypisuje do Michaela. Już mu groził. Aha, czyli po prostu Backstars też trzeba zdobyć po prostu furgonetkę Backstars. I to prawdopodobnie jest na terminalu. Ale teraz ja po prostu muszę zdobyć ten gaz. Z tego co pamiętam, to będą granaty gazowe. Tylko właśnie... What the fuck? No właśnie. Zniknął mi oczywiście ten znacznik, to jest jasne. Oj, tak naprawdę to głupio, że wziąłem swoją furę na tą misję. Bo tak naprawdę to powinienem jakąś humaną wziąć. Okej. Już się przemieszcza tutaj. Jest!
I just hope you have proper hatred for yourself.
A nie, kurwa. Humane Labs. Oni, to oni, kurde.
Stop the vehicle!
Cholera, to oni. Dobra, teraz trzeba szybko się po prostu ewakuować.
Labs and Research have reported a vehicle hijacking.
Trzeba szybko kurde, się zwinąć, zgubić gliny i co? Tak po prostu prosto z mostu mordeczki dostarczyć akurat wiadomo gdzie, do fabryki. Oczywiście Boxvillem raczej nie wjadę tak bardzo daleko do tych tuneli metra, ale Okej, teraz tylko zniknąć z oczu psiarskim. Przeczekać trochę oczywiście w tunelu. No bo wiadomo, raczej tutaj mnie zauważą, bo też akurat już mnie ścigał helikopter. I tak, porzuciłem akurat swój samochód tam. Ale i tak akurat, z tego co pamiętam, to zawsze ten bazowy samochód zawsze się odzyska. Jak widzicie, teraz akurat tutaj mam sporo misji właśnie na Michaelu. Bo to on dostaje akurat SMS-y właśnie od Lesta. Nie tylko. Bo tak naprawdę to Franklin to jest wynajęty przez Michaela do tej roboty. Okej, prawdopodobnie jeszcze w tym odcinku wybiorę się zajumać tę furgonetkę Backstarsów. To jest jasne. Bo i tak to by był po prostu za krótki odcinek, żeby po prostu to jedną misję tylko wrzucać. Hello. Ale nie wiem, niestety, czy po prostu by na przykład nie zrobić pobocznej misji, ale no wiadomo, tam akurat jest z tym paparazzi. Aj, no i właśnie, i tutaj mamy problem, bo tam jest jedna misja, gdzie mogą mi zdjąć odcinek, a na to sobie nie mogę pozwolić, żebym miał Warna na kanale. Po prostu tam są rzeczy niedozwolone przez YouTube'a. Nie będę teraz o tym mówił. Po prostu nie wiem, czy to bezpiecznie będzie wrzucić. Okej. Jesteśmy już tutaj pod mostem. Granaty gazowe zdobyłem.
Oh, Les, we got us some good night gas.
Ah, good. Once we have the pest control van, we'll be ready to go.
I'm on it.
Okej. I teraz sprawdzę, czy to jest też dostępne na Franklinie, bo oczywiście to by mi bardzo ułatwiło robotę.
Bring it, big bitch.
Yo, fuck y'all. What up? What up? Jump, bitch, jump. Hey, chill the fuck out, nigga. Hey, won't y'all leave, homie?
Nigga, I'm extra savage. Nigga, I got Apache blood in me, nigga.
Nigga, your Apache blood gonna be spilled out on the fucking street.
Okej, zobaczcie, tutaj prawdopodobnie to jednak jest misja tylko dla Michaela, ale mimo wszystko oczywiście to sprawdzę.
Let's meet up tomorrow.
Dude, I need to get a fucking mean-ass mutt, like a Rottweiler or something.
Not my problem.
Aż mnie dziwi, że na przykład nie ma tutaj oznaczonego właśnie motocykla, właśnie tego choppera, dokładnie Western Baggera, należącego właśnie do Franklina. A normalnie w online jest motocykl oznaczony. Spróbuję jednak akurat podjechać tam na terminal i zobaczę, czy jest w ogóle taka możliwość, żeby tą misję zrobić oczywiście jako Franklin. Tego prepa.
Yo, come on, man. I just got that bike. Somebody stop that guy.
Okej, jakiś... Zobaczcie, tutaj akurat jakiemuś typowi ukradli motocykl.
That asshole took off my bike.
Nie, nie motocykl, rower.
You crazy son of a bitch.
Prosi się o postrzał w dupsko.
Man, sorry about that. Oh, shit. Screw this. This shit ain't working.
Tak, totalnie niewarte. <laughs> Dobra, oczywiście oddam ten rower zaraz. Tak, wiem, nie umiem wymawiać R, ale pierdzielę to.
Bo może się okazać, że to właśnie jest ten gość od tych akcji.
No way!
Puta madre!
Fucking got it!
Hey, pendejo, can't you drive?
Oh, thank fuck you got it. Thanks, man. Seriously, you saved my ass. Oh, this is fucking awesome.
Oh, it's cool, man. My repo instincts kicked in.
No i jeszcze akurat <laughs> przedziurawiłem tyłek tamtemu złodziejowi. Oczywiście postrzeliłem go, żeby nie było żadnych insynuacji. Dobra, gdzieś tu powinienem mieć ten swój motocykl. Motor jest gdzieś. Mam nadzieję, że bagiety go nie zwinęły.
Ain't cool to walk into folks.
Sweet Jesus!
Na to wygląda, że nie ma. Dobra.
Can I get a cab right away?
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Thank you.
So where do you want to go?
Elysian Island.
I'll get you there fast, buddy.
A, Elysian Island. A nie terminal. A nie terminal. Wyspa Elizejska.
All right, brother, here we are.
Jak nie da rady, to trudno się mówi. To wtedy akurat po prostu się przeniosę na Michaela. Wróć jako Michael. Tak, czyli po prostu nie da rady tutaj. Okej. Właśnie to chciałem sprawdzić.
To już teraz od razu to ogarniemy.
Hello. Yeah, can you send out a cab to me?
No problem. I'll have one there in a couple of minutes.
Thank you.
No to cóż, czekam na taksówkę. O, jest.
Where you headed, homie?
Elysian Island.
No to jedziemy.
This is the spot, right?
No bo właśnie, tutaj mamy siedziby firmy Buckstars.
We go door to door. Knock, knock. Free bed bug
No, ale właśnie, jest też
Now we've got some big fat pregnant bugs.
akurat Merryweather. Jak widzicie.
We ain't got any appointments for 6 weeks.
Merryweather właśnie to wszystko ochrania.
Guaranteed. In 2 weeks' time, they're calling up, bites all over them, kids crying. They're willing to pay 5, 10 times the standard rate.
Creating demand.
We let them stew a few more days, then we go in and clean it up, more or less.
Putting the pest in pest control. Nice.
You can't be here, sir. Toxic substances. Let's help this guy on his way.
Call the cops! He's crazy! Security! Security! Get the cops down here! He's packing! What's my name?
Dobra. Trzeba się zwinąć stąd jak najszybciej i odstawić oczywiście samochód do fabryki. Ale problem jest taki, że w tej chwili ja jestem tak naprawdę bardzo daleko od mojej standardowej kryjówki. Ale mimo wszystko bym pojechał do niej. Bo jak widzicie, no jednak mam dość mocno przesrane z powodu oczywiście helikoptera. To jest jasne. A coś czuję, że akurat mógłbym tak po prostu jeździć cały czas przez pół godziny. Mógłbym nie zdołać ich zgubić, a mógłbym nawet zginąć. Więc co? Oczywiście lepiej jest pojechać właśnie do kanałów. Aj! Chciałem tylko lekko stuknąć. Dobra. Zaczniemy po prostu tutaj jednak, jak widzicie. Ok. Ale zrobię to inaczej. Teraz wejdę po prostu od drugiej strony do magazynu. Ogłuszę tamtego typa.
Everything I need to cause a plague of vermin. But just in case, from the top. Bedbug larvae, check.
Teraz zrobię to po cichutku.
Aj, chyba go rozwaliłem. Jak widzicie, da się to zrobić po cichu, ale można też na głośno. Jednak lepiej po cichutku. Od drugiej strony wejść, od tyłu, jakby to nie zabrzmiało. No i po prostu ogłuszyć tamtego gościa. Kurde, dobry kawałek. Akurat bardzo rzadko słucham Radio Mirror Park. No i teraz po prostu trzeba zawieźć do fabryki.
Hey, dude, what's up?
I voilà.
Lester, we have a pest control van.
Yeah, then we have everything we need. Come to the warehouse and we'll get this thing in motion.
Yeah. No to mordeczki, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. A nie, przepraszam.
Od razu zrobimy ten napad.
Now, we all know why we're here.
A jak?
We've got a store to take. The plan is simple, elegant. Listen to Lester, pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck. If things go bad, you know the drill. This wasn't organized. We don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not going to be an issue because everything's going to go just fine.
The alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself. No problem, but you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do. Now, once it's down, you signal Michael, he makes the call.
Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep, no problem. We take our time. If we run into trouble, we move quickly and with force. Any questions? No? Let's go. Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes. Toe, McReary, take the van.
Okej. No to jedziemy. Chociaż wiecie co?
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out.
Zróbmy teraz oczywiście... Niestety nie pamiętam dokładnie, jak się to nazywa. Przerwijmy po prostu teraz odcinek i zaczniemy dokładnie w tym samym momencie kolejny.